Podziękujmy Bogu i Maryi, że mamy jeszcze jeden dzień możliwość, aby pokazać w dzisiejszym dniu, bo to może być ostatni dzień w naszym życiu, aby żyć całą swoją istotą, dziękując Bogu za tyle łask, które nam udzielił. Często człowiek nie widzi obecność, nie żyje w obecności Bożej, bo troskę tego życia nam nie pozwalają. A Bóg chce tylko naszej miłości. I jak wiemy, temat naszych rekolekcji jest, co nam mówi Maryja, aby być w duchu Maryi, aby poprosić w tych dniach i kiedy jesteśmy nie tylko w Kościele, nie tylko teraz, kiedy szukamy przez słowo kapłana Bożej obecności i odpowiedzi na nasze pytania i nasze prośby, lecz przede wszystkim wracając do domu po drodze, będąc w domu albo lub w pracy, ciągle zwracać myśli i serce kierować na ten temat, aby w pełni uczestniczyć, jeśli nie możemy uczestniczyć na tych konferencjach popołudniowych, przedpołudniowych, aby w duchu łączyć się z Bogiem, z Kościołem, z waszą parafią, oto wasz dom, aby uczestniczyć w tych łaskach, które Bóg przygotował dla wszystkich. Niech pragnienie w waszym sercu będzie mocne. Proście dziś. Chcę uczestniczyć, nie mogę. Chcę uczestniczyć, Boże, Maryjo, w tych łaskach. Wczoraj mówiliśmy trochę dla tych, którzy nie uczestniczyli wczoraj na tych rekolekcjach, o ważności, jak Matka Boża przez ostatnich 200-300 lat w różnych części świata przemawia, mówi do Kościoła, mówi Mówi każdemu człowiekowi, który ma coś do powiedzenia. Dzisiejszy temat tej konferencji jest: Dlaczego Maryja prosi od 40 lat? Temat jest związany z Medjugorjem, ponad 40 lat. I słuchaliśmy, że w tej walce, którą toczymy, Matka Boża powiedziała pewnego dnia, patrząc na serce człowieka, który nie widzi, że nieprzyjaciel próbuje na różne sposoby oddzielić go i zniszczyć ten dar, który jest najcenniejszy, najlepszy, to, co jest największym bogactwem w naszym życiu, a to jest ten dar wiary. Wiara, że Jezus Chrystus jest, że Jezus Chrystus jest odpowiedzią na każde nasze szukanie, każde nasze pytanie. Że tylko Jezus jest jedynym prawdziwym Bogiem. Tylko On czeka po śmierci na nas. I patrząc na nas, Maria widzi i przypomina nam, że powinniśmy się mocno trzymać tych broni, które nam zostawiła, aby mogli walczyć przeciwko Goliatowi. A my jesteśmy jak Dawid w Starym Testamencie. Jesteśmy mała trzotka, mała grupa, która została, która próbuje zwyciężyć to, co jest przed nami, to, co jest wokół nas, to, co jest w nas. I przypominam tylko tych 5 kamieni, które nam zostawiła. I to musi być. To nie jest teraz jakaś alternatywa. To po prostu musi być nasza codzienność. I Maria powiedziała, jeśli chcecie, kochani dzieci, módlcie się, abyście mogli wzrastać duchowo i być bliżej Boga. Aby być blisko Boga i wzrastać duchowo jest niemożliwe bez modlitwy. Nieustannie modlić się, skierować nasze myśli do Boga i Maryi. Wręczam wam 5 kamieni, które symbolizują broń przeciwko waszemu potężnemu Goliatowi. Dzięki nim będziecie mogli wygrać każdą bitwę. Jeśli wątplimy często, a walczymy z takimi myślami, Maria tutaj obiecuje. Dusza, która wątpli, to jest znakiem, że brakuje zaufania. Dlatego, kiedy my, którzy mamy, jesteśmy ochrzczeni, mamy ten sakrament, Kiedy nam coś brakuje w życiu duchowym, a Bóg ma pretensje do nas. Zostałeś wybrany, wybrana. Ja muszę Cię prowadzić próbą Abrahama. Muszę pozwolić, aby być kuszony, kuszona. Muszę zobaczyć przede wszystkim Ty sam, sama, jaka jest Twoja wiara. Bo tylko wiara zbawia. Nieraz Jezus powiedział, jeśli nie uwierzysz, tak się stanie. Ale tutaj nie ma miejsca, aby wątpliwość nam przeszkadzała. Wątpliwości. Inna rzecz jest rozważanie, szukać prawdy, ale pozwolić, aby duch wątpliwości miał miejsce w naszym wnętrzu, znaczy nie ufać Bogu. Oto grzech, którego często nie wyspowiadamy, a powinniśmy w konfesjonale powiedzieć tyle razy w jednym dniu. Brakuje mi zaufania do Boga. Każdy raz, kiedy jest lęk, strach, paraliż, wątpliwości, smutek, to są znaki, że mi brakuje zaufania do Boga. Pierwszym kamieniem, o którym Matka Boża powiedziała, to Eucharystia. Drugim kamieniem to spowiedź. Trzecim Słowo Boże. Medytować Słowo Ojca Przedwiecznego. Czwarty modlitwa sercem, czyli modlić się na różańcu. I piąty kamień jest post. Pościć. Wrócić do postu, do umartwień, które są potrzebne, aby mogli zwyciężyć nasze ciało. Aby nie pozwolić szatanowi, aby nas kusił. Ciało umartwione jest ciało mocne, umysł mocny. Nie jakieś auto przekonanie, ja jestem mocny, bo to jest pycha. Jest kwestia tylko czasu, kiedy ta pycha musi zostać ogołocona przez działanie Ducha Świętego. Dziś, jak powiedziałem, dlaczego Matka Boża prosi od 40 lat? Ostatnio w Medjugorje. Bo chyba jeden z powodów jest, po moim myśleniu, że jesteśmy bardzo nieposłuszni. To nieposłuszeństwo jest korzeniem wszystkich naszych grzechów. Wczoraj mieliśmy okazję w pierwszym czytaniu słuchać, jak Adam i Ewa pokazują pierwszy raz. Szatan usprawiedliwiał. Tak, Bóg powiedział tak, ale nie trzeba Dosłuchać. Ta wątpliwość, ta myśl, która tylko stawia do naszego wnętrza, do naszego serca i zostawia. Jeśli my nie mamy taką odwagę, jak nam Jezus pokazuje, aby walczyć, często nie wystarczy modlić się Zdrowaś Mario, łaski pełna, pokusy i szatan nie odejdzie z tego. On ma zamiar zniszczyć i prowadzić się do piekła. I widzimy piekło na tym świecie. Widzimy, jakie są uczynki ludzkości przez wojnę, przez różne grzechy i tak dalej. A powinniśmy się modlić z siłą, mocą. Idź precz, szatanie! I nie bać się powiedzieć, kiedy przychodzą takie myśli, które nurtują, które wprowadzają do smutku, do lęku, do wątpliwości i tak dalej. Dlatego, jeśli czytamy ze Starego Testamentu, prorocy, Bóg wysyła proroków, aby mówić: nawracajcie się. Potem na końcu wysłał swojego Syna. I w Synu swoim Ojciec pokazał nam drogę. I dziś możemy powiedzieć, że to czas jest Ducha Świętego. Że to jest czas Ducha Świętego, który przez Marię przemawia. 5 lat temu Matka Boża w Guadalupe w Meksyku, prawie 5 lat temu powiedziała Juanowi Diego w Meksyku i ta objawienie zatwierdzona niemal natychmiast, a nawracać zaczęły się całe plemiona indiańskie. Obraz, który jest odbiciem Marii na płaszczu Juana Diego, po wielu badaniach został uznany za cudowny. Wszyscy widzieliśmy ten obraz. Polecam pogłębić orędzia z tych objawień. Dlaczego Matka Boża tam przemówiła i powiedziała? Bo ma troskę. Mówi, każda część świata musi słuchać, musi czuć, musi rozumieć orędzie i troskę Bożą, Boga, który kocha swoje dzieci. La Salette w 1846 roku w francuskich Alpach Matka Boża płacząca ukazała się pastuszkom Melanii Maksyminowi. Podczas objawienia płakała, mówiąc między innymi: od jak dawna cierpię już za was. Jeden z tematów wczoraj mieliśmy. Dlaczego Matka Boża płacze?
Ojciec Józef mówił na ten temat, bo ona jest zjednoczona z Jezusem. Mocno zjednoczona z Jezusem. Płacze, bo widzi grzech ludzkości, nasz grzech, który powoduje ból, miecz w sercu Jezusa i Maryi. I druga rzecz jest, że współczuje nam. Kiedy nosimy i cierpimy, nosimy nasz krzyż, ona nam jest blisko. Nigdy nie wątpić, tylko potrzebuje naszego oddania. Oddaj wtedy. Zjednocz swoje cierpienia z cierpieniami Jezusa i Maryi. I zobacz, jakie są skutki tej modlitwy i tego oddania. Już dawno cierpię za was, chcąc, by mój syn was nie opuścił. Jestem zmuszona ustawicznie go o to prosić, a wy sobie nic z tego nie robicie. Dałam wam 6 dni do pracy. Siódmy zastrzegłam sobie, a nie chcą tego przyznać. Bluźnice przeklinają, mieszając z przekleństwami imię mojego syna. Te dwie rzeczy tak bardzo obciążają ramię mojego syna. I Matka Boża powiedziała, wezwała do pokuty. I piątą rocznicę objawień biskup Grenoble ogłosił ich nadprzyrodzony charakter. I tak dalej. Zobaczcie, w każdym objawieniu jest coś. Potem w Lourdes w tym samym okresie Maria objawiła się Bernadette Soubirous. Przekazała jej prawdę o swym niepokalanym poczęciu i też wezwała do pokuty. Potem Fatima, Matka Boża, też ponad 100 lat temu wezwała nas do pokuty, aby pokutować, aby rozszerzać nabożeństwo do 5 sobot w pierwszych 5 miesiącach, aby to nabożeństwo, aby zadośćuczynić za wszystkie zniewagi, bluźnierstwa i grzechy przeciwko jej niepokalanego serca. Na końcu powiem coś o Akicie. To objawienie w Japonii w 1973 roku, prawie 10 lat przed Medjugorjem, siostra Agnieszka Katsuko Sasagawa miała objawienie podczas otwierania tabernakulum w domu zakonnym. Oślepił ją blask Najświętszego Sakramentu. Niedługo po tym wydarzeniu na lewej ręce zakonnicy pojawiła się krwawiący stygmat, a wkrótce taki sam był na dłoni figury Maryi w kaplicy.
Figura ta wielokrotnie też płakała łzami i pociła się pachnącymi olejami. W 1984 roku biskup Nigati uznał objawienia za prawdziwe. I mówiła Matka Boża: moja córko, moje nowicjuszko, czy kochasz Pana? Jeśli kochasz Pana, wysłuchaj tego, co mam Ci do powiedzenia. Jest to bardzo istotne. Przekaż to swojemu przełożonemu. Wielu ludzi na tej ziemi zasmuca Pana. Poszukuje dusz, które go pocieszą. Aby uciszyć gniew Ojca Niebieskiego, chciałabym swoim synem, by dusze zadośćuczyniły za grzeszników, ofiarowując swoje cierpienia i biedę Bogu w ich imieniu, ażeby świat mógł poznać, jak wielki jest gniew Ojca Niebieskiego na współczesny świat. Przygotowuje się on do surowego upomnienia całej ludzkości. I tak dalej. Co możemy nauczyć się z tego? Jaki jest sens tych orędzi? Miłość. Społeczeństwo, kraj, rodzina, parafia, gdzie nie ma ładu i porządku, wtedy jest chaos. Jest po prostu anarchia. Jest niemożliwe. W naturze człowieka musi być piękno. Musi być miłość. Wtedy człowiek jest szczęśliwy. A tam, gdzie nie ma miłości, jest grzech. Dlatego Pan Bóg nas pragnie. Pragnie i szuka osoby, które będą ofiarować swoje życie. Gdyby otrzymali dziś łaskę to światło, jak ta siostra zakonna otrzymała to światło z Eucharystii. Teraz będzie cud nad cudami, kiedy kapłan pokaże nam Jezusa, Boga, aby to światło przenikło naszą duszę i aby zobaczyli, co nas czeka w wieczności. Jaka jest ona wieczność, jest piękna. I że nie jesteśmy, aby żyć tylko w tym świecie. Jesteście wybrani, wybrani jesteśmy, aby żyć i być znakiem wieczności. Niech nam Matka Boża pomoże i pomaga, aby mogli doświadczyć te rzeczywistości, które często tak są bardzo ukryte i często nie widzimy tego, co nam Bóg przygotował w wieczności. Tak niech będzie. Amen.